Lato, czas odpoczynku i remontów. Wielu z nas odnawia domy i mieszkania. I bardzo dobrze. Ale pamiętaj, śmieci po remoncie to nie są odpady komunalne. Nie wrzucaj ich do zwykłego kubła. Śmieciarka po twoją wannę, panele i gruz nie przyjedzie. A do lasu? Serio? Las to nie PSZOK, a dzik to nie śmieciarz. Zamów kontener albo przywieź odpady do PSZOK-u. W Koninie masz dwa. Sulańska trzynaście, czynne nawet do dwudziestej pierwszej trzydzieści i Marii Dąbrowskiej osiem. Też soboty ogarniają. Tu też możesz odstawić stare opony, sprzęt R T V, A G D, którego już nie chcesz, czy stare meble i to wszystko za darmo. Legalnie, ekologicznie, bez wstydu. Nie rób z siebie bohatera z memów. Zamiast do lasu wywieź do PSZOK-u, bo gruz nie rośnie na drzewach. Partnerem tego odcinka Zielonym do Góry był Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Koninie. Do zobaczenia za miesiąc.